Po prostu usiądź tak, jak jesteś, w jakiejkolwiek pozycji się znajdujesz. Bądź świadom swojego ciała. Zauważ swój oddech. Dzieje się sam. Twoje zmysły pozostają otwarte. Nie musisz niczego kontrolować. Nie musisz nic robić. Dźwięki ptaków, odgłosy ulicy. Wszystko po prostu się dzieje. Nie dzieją się one tobie. One po prostu się pojawiają. Nie tworzysz żadnego obrazu siebie, żadnego wyobrażenia. Bądź pusty. Bądź tylko świadomością, która naturalnie jest. Nie ma historii, nie ma przyszłości, nie ma planów.
Tylko czysta świadomość bycia. Nie czekasz na nic. W tym stanie nie ma czasu. Jeśli pojawią się myśli czy odczucia, nie odrzucaj ich. Pozwól im być. Nic cię nie dotyka. Bądź świadomy siebie, bez obrazów, bez wyobrażeń. Nie sięgaj w przeszłość ani w przyszłość. Niech ciało będzie tym, czym jest. To, co na zewnątrz i wewnątrz, to tylko idee, wyobrażenia. Tu i tam to tylko koncepcje. Niech wszystko będzie takie, jakie jest. Zauważ przestrzeń, która po prostu jest. Nie ma w niej podziałów, wierzeń, czasu. Nie ma granic ani krawędzi. Jesteś niemierzalny.
Nie musisz niczego sobie wyobrażać. Po prostu zauważ. Odłóż na bok codzienne role. Nie jesteś córką, matką, przyjacielem. Nie masz imienia, etykiety, płci. Po prostu jesteś. Poczuj tę kompletność. Nie ma innych ani mnie, tylko świadomość bycia. Jakiekolwiek uczucie pojawia się w ciele, to tylko uczucie. Nie jest one tobą. Ty jesteś tym, kto jest tego świadom. Pozostań w stanie czystej obecności. Tylko obserwuj przestrzeń, którą postrzegasz na zewnątrz, jest tą samą przestrzenią w tobie. Nie ma strachu, nie ma niczego, czego należałoby się bać. Zauważ, jak dobrze się w tym czujesz. Odpoczywasz, nie czekasz, nie kontrolujesz. Nie musisz niczego zatrzymywać, ani się niczego pozbywać. Jesteś kompletny.
Nie wyobrażaj, po prostu bądź. Jesteś. Jeśli pojawi się myśl, nie podążaj za nią. Pozostań tym, czym jesteś. Tak jak chmury na niebie przychodzą i odchodzą, ale niebo, podobnie jak świadomość, pozostaje nieruchome. Zauważ to. Jeśli ciało odczuwa zmęczenie, tego także jesteś świadomy. Ale sama świadomość nigdy nie jest zmęczona. Nie musisz się przed niczym bronić. Tutaj nie ma potrzeb. Poczuj tę przestrzeń bycia. Nie jesteś w transie. Nie śpisz. Jesteś w pełni świadomy. To nie jest ćwiczenie. To tylko świadomość. Zwracanie uwagi na świadomość. Spoczywanie w świadomości. Nie musisz się koncentrować. Po prostu bądź. Jesteś. Nie masz ani początku, ani końca. Nie jesteś ani ciałem, ani osobowością. Jesteś czystą świadomością.
Jesteś świadom wyobrażeń, ale sam nie jesteś wyobrażeniem. Teraz pozostańmy w tej niewyrażalnej słowami przestrzeni.